Nie no, tak.
Ty, ty, ty hymn Polski, a ty... Y, Donatan i Kleo, my Słowianie.
<laughs> Zachop.
Ja, to dawaj ten, może wbijemy na nową dzielnicę, chociaż posprzedajemy tam parę rzeczy.
No, można, można.
Troszkę wziąłem.
Ty, czekaj, czekaj.
Dobrze by było, dobrze by było sobie tam gościa ogarnąć.
Bo ja trochę to źle ustawiłem. Tu stąd powinno być tutaj.
A, i on od razu wrzuca tu temu do pakowania.
Tak, ale powinien iść tu na drying racka. Dobra, nasza nowa dzielnia jest w tym, czekaj. Kontakty i to jest downtown. I czekaj, gdzie jest downtown? Dobra, a masz coś towaru przy sobie, żeby w razie czego to tam poczę- poczęstować?
No, trochę wziąłem. Musimy znaleźć Jennifer Rivera.
Dobra, Jennifer, no to dawaj, idziemy.
Siadaj, jedziemy samochodem, co ty tutaj?
A, no dobra. Mo- można, można jechać samochodem.
Buta jak biedak.
O nie! Nie przejedziemy.
Co? Ty patrz, trampki są na górze.
No, a wiesz, co oznaczają trampki? Czy nie wiesz?
Coś kiedyś słyszałem, ale...
Że w okolicy jest dealer.
A, to my.
<laughs> No.
Ty kurde, to my.
To, to o nas, to o nas. A to czekaj, to ty idź, ty idź po tą niebieskowłosą na dole, a ja idę po tą Jennifer tam. O, Lucy, cześć. Eee... Kurde, sześćdziesiąt jeden procent, a to sześćdziesiąt jeden. Cholera, dobra, masz.
Akurat tu policjant jest.
A, nie lubi tego, no sześćdziesiąt jeden procent było. Jaka szansa jest, że odrzuci sześćdziesiąt jeden procent?
trzydzieści dziewięć. <laughs> No nie udało mi się też. What the fuck?
Kurde, my musimy chyba w te ich gusta śmieszne trafić, albo, albo pecha jakiegoś mamy, nie wiem. No to tyle było z uderzenia na nową dzielnię, stary.
<laughs> I co mam zrobić?
No teraz trzeba czekać na drugi dzień. Jutro spróbować ich yy, namówić. O kurde, co to? Li limit? Tutaj? Limit? Ty, bo tam się chyba... Li limit, limit na tym dry, rack, dry racku się zrobił. Hmm, ale to wezmę chyba stąd po prostu. I, i typiarce tutaj zaraz kupię, ona i tak przepisana nie była. Tylko czy typ będzie używał dwóch drying racków, czy nie? Czy on będzie tylko jednego używał? Mogę zrobić z tego drying racka, żeby szło sobie tutaj chociaż, z tego jednego. Ty chcemy naj, naj, najlepszą jakość na tych drying rackach?
Można.
Tylko że to będzie dłużej trwało, nie?
Tylko pytanie, no to nie, bo my musimy to jak najszybciej rozkręcić.
Dobra, idziemy chyba spać w takim razie, nie?
Dawaj, dawaj.
I zobaczmy, jak to się tam wysuszyło. O kurde, to to się powoli nieźle suszy, ty. sześć godzin. No dobra.
Kurde, wygląda jak kokoniksy. Dobra, idziemy na downtowna.
Jednak, jednak to zmienię na to różową gwiazdkę.
Ty! Gdzieś samochód zostawił?
No to ty kier... Ojeju.
To ty kierowałeś.
Kto kierowcą był?
No ty.
Dobra, chodź, idziemy, znajdziemy po drodze samochód i przy okazji tych ludzi, ludzi, co będą chcieli kupić. Ja znowu do Lucy podbiję.
Halo, Lucy. O, idzie tu. Cześć. Trzymaj sampla i teraz niech ci się spodoba. No, jest Lucy. Dobra, mamy Lucy.
Ty, bo ta niebiesko gdzie ona jest? Na gó-, na, na moście? Nie, gdzie ona jest?
W budynku. Oby ci się udało. O, oby ci się udało, słuchaj, bo jak nie...
What the fuck?
Co za gość. Nie no, tak...
Ty, ty, ty hymn Polski, a ty... Y, Donatan i Kleo, my Słowianie.
<laughs> Za chłop. Dobra, ja, ja się tu z nimi zostawię. Ej, pojawili się kolejni, patrz na mapę. Olej ją. Ch- Ty chłop, co kurde z dealera w bandytę, no. Ja idę do tamtych zagadać, może tamci będą chcieli.
Czy ja wziąłem pieniądze?
Witaj, czy chciałbyś sampla? Trzymaj. O, siedemdziesiąt procent, musi się udać, no come on. No, nice. Mamy kolejnego customera, super.
Ty, tu ktoś jest, ale nie wiem gdzie.
Eee, w, tu w tym budynku, w tym wie, wie, wieżowcu. Tu trzeba chyba, pyk. I to był Eugene? Chyba Eugene. Ta. Zapodaj mu temat. I ile procent miałeś? Nie, stary.
No!
Tobie, tobie źle z oczu patrzą. Tobie źle z oczu patrzą. Ty, co ty robisz? Co za strzały były? Oj, policja jedzie. Ja się stąd zwijam, stary. Ja nie będę brał w tym udziału. O, siema gościu. Chłopek, chłopek, który nam z te sprzedawał. Deski, daje mu właśnie temat, zapodaje. Pik, pik, pik. No i pao. I chłopek, chłopek chciał kupić. O, i tam jakiś Greg chodzi, to do Grega jeszcze podbijemy. Pak, kurde, influence Benzisów spada. Greg, poczekaj, Greg! Greg, widzisz mnie? O, ty zjarany jesteś. Trzymaj. No, osiemdziesiąt procent starej chłop... Eee.
No ja mówię, to trzeba z nimi gadać, kurde, yy, po-, pociskowo.
No dobra, no to na razie to tyle z tych, z tych klientów tutaj, co mogliśmy zdobyć. Zawijam na chatę ogarnąć i trzeba posprzedawać trochę, stary, bo mamy tego bardzo dużo, a nasi dealerzy nie wyrabiają w ogóle.
Ej, bo mi nie działa.
To ci nie działa.
A gdzie jesteś? To cho-, chodź tu do mnie.
Obok, ja już jestem w domu. Ty, ziemia się skończyła. Kup ziemię, tą e, long life, tą najlepszą ziemię. Razy trzy.
Nie mogę.
O, przekonałeś kogoś?
Ta.
O kurde.
Ale teraz miałem gnata.
<laughs> Umawiam nam yy, deale na późną, późną noc. Dobra, chyba wszystkim odpowiedziałem. Mamy troszkę do, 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 do roboty w nocy. Ale to się ogarnie.
Ja tutaj gadam.
Dobrze, przekonuj, przekonuj nowych tutaj klientów.
Ale kapusta wyrośnie.
Chłopie, zaraz jak my to za, za, za ten posprzedajemy, to będzie tyle pieniądza. Jesteś świadom, ile pieniądza będzie?
Oby, oby.
Dobra, mamy jeszcze coś niezapakowanego? Czekaj, w samochodzie, a nie, w samochodzie już nie ma. Dobra. Yy, sześć godzin, za sześć godzin będziemy mieli deal jak coś, nie? Problem jest taki, stary, że nam brakuje trochę miejsca. Żeby dać skrzynki i wiesz, i to jakoś tak zrobić, żeby to miało ręce i nogi. W sensie, żeby to jakoś, jakoś to ładnie poukładać, żeby widzieć czego, czy, czy, co się kończy, a co jeszcze jest. Ja lecę tam do tego sklepu naszego kupić macy do mytki.
A nie, to jest... A no to...
Ty, a Benji w domu? O, jest w domu, siema. Wziąłem hajs od niego, żeby nie potracił. I towar trzeba mu dać, bo się skończyło. Więc jak sprzedamy i coś ci zostanie, to do Benjiego trzeba. Ja jeszcze idę do... Ło, policja tu idzie! No nie mogę, wszędzie policja, no. Chciałem do pralni skoczyć. Porąbana jest ta policja, stary. Kurde. Chodzą i utrudniają życie obawy, o, obywatelom. Bo sobie ubzdurali, że ktoś chodzi po mieście i nielegalne rzeczy sprzedaje.
No oglądali się tych filmów.
Co nie?
I potem o.
Kurde no. A, goni mnie policja. Zostawcie mnie, bandyci.
Uważaj, bo po śmieciach grzebią.
Czy po śmieciach to tam wiesz. Walone. Niech już przestaną mnie gonić. Bo jak zaraz strzelę... Kurde, schowałbym się do domu. Ciekawe, czy oni w domu tego.
Strzelaninę.
Czy oni wchodzą do domu.
Nie mogą bez nakazu.
No, stary, miałem końcówkę, przebiegałem i mnie zobaczył akurat, nie. Nie wytrzymam.
Ale że zrobił dyskotekę, aż na ca całe miasto się świeci.
<laughs> No schodź mi szybciej, kurde, pościg. No, wy sobie jaja robicie teraz ze mnie? Znowu pod sam koniec. Nie, dobra. Kurde, dałem wam szansę, dziady.
Oj, oni mi też dali szansę, ała!
Ale, ale dym.
Różnica jest taka, że oni trafiają, ja nie.
Gdzie oni są?
Ganiają mnie tutaj obok domu. Kurde, deale są do zrobienia i nie mogę zrobić, bo mnie jakiś pajac gania cały czas i pod sam koniec mnie znajduje. Trzymaj pięć O G, dawaj hajs.
O, premium.
No, to są te lepszej jakości. Tam jest jeszcze wyższa jakość, ale to trzeba więcej czekać. Ale to ciekawe, czy my możemy teraz sobie podnieść ceny, na przykład skoro mamy premium.
Zgaduję, że już tak.
Będzie trzeba podnieść w takim razie ceny, bo to, to nie ma żartów, panie. Nie, nie można tak dobrego towaru tak tanio sprzedawać. O nie, ty, masz tam gdzieś, gdzieś greena?
Nie mam.
Bo tu Kylie jest. Weź zobacz u typiarki tam, czy ona greena czasem nie ma. Jak jest, to weź to ogarnij i, i sprzedaj. Ojeju, to też chce greena? Czekaj, czy weźmiesz coś innego może? siedemdziesiąt procent szansy. O, wzięła, dobra, git.
<laughs> Tak jak w transie tutaj. Ta co tutaj robi roślinki.
A. Ona już tak ma. Wiesz jak jest. Ty dwa tysiące sześćset już mam przy sobie. Ja nie wiem, czy coś dla dealerów zostanie. Czy pewnie ta. Ojeju, no brakło mi. Brakło mi jednej metki, no.
Kurde, on mi zajął pakowanie.
Aj, no i straciliśmy customera, bo mi jednej metki brakło. Po co ty drugą stację postawiłeś?
Bo miałem w bagu, a muszę Kyle'owi ogarnąć, że tam jest zajęta przez gościa.
No nie jest zajęta, jest wolna.
Teraz tak.
No przecież jak tu przyszedłem, stary, to była wolna cały czas.
Nieprawda, bo tam grzeba.
Dobra, ja idę resztę dać tym.
Ale, ale możesz ją zabrać, możesz ją zabrać, ja zaniosę Kyle'owi.
To później, ja idę zanieść na razie dealerom naszym. Od Molly wezmę hajs.
Kurde. Chłopcy siedem, a ja nie mam siedem, mam sześć.
Ja mam jedno. Tylko... Kurczę, byśmy musieli się jakoś tutaj tego. Jako... Chodź do Benjiego może. Ja dam Benji, Benjiemu do ekwipunku i ty weźmiesz od niego. Czekaj, czy ja mogę wpłacić już hajs? O! Limit zszedł, nice. Płaciłem trzy tysiące. No i patrz, i odrobione to, co mieliśmy tamten. Mamy greena jeszcze, czy nie mamy?
Mm-mm. Znaczy ja nie mam na pewno przy sobie.
Czekaj, dam mu counter offer. A co tam mamy w bazie? Weź zobacz, co mamy w bazie i daj mu counter offer.
Nie wiem, bo w trasie jestem.
A no dobra, to ja zaraz wrócę i zobaczę. Siema. Masz tutaj hop.
Nice. I zarobione. Ty, ja idę zob- zobaczyć ogólnie do tego, do sklepu, ile kosztuje... O, czekaj, co, co byśmy chcieli pierw kupić? Nowy biznes, czy większą chatę? Jak myślisz?
Chyba chatę. Znaczy zależy, czy biznes nam kasę będzie trzepał, czy nie.
No biznes będzie nam prał pieniądze.
No to nie.
Tylko że wiesz, my już limit osiągnęliśmy, nie? dziesięć ka. Musieliśmy czekać.
Nie wytrzymam z nią, stary, już trzeci raz odmawia.
No co ty myślisz, że tak łatwo poderwiesz? Panie. O, tu jest stodoła za dwadzieścia pięć tysięcy do kupienia, patrz.
Stodoła.
No, chodź do mnie tutaj. Ale fajna kryjówa tu będzie, ty.
Nie, nie, nie wiem, czy ja chcę się od razu do stodoły przenosić.
Nie no, ale fajna kryjówa będzie, patrz, bo tu na taka ścieżka fajna jest. Idealna, żeby furą wjeżdżać. No dobra, ale to, to my będziemy musieli kupić tego. W sensie będziemy musieli trochę chyba więcej hajsu zbierać, zanim się przeniesiemy na, do tej stodoły. O, musimy zacząć miksować, stary, te yy, zioło, zioło i tak dalej. To tutaj jest ten Strawberry Gold. Trzeba z Viagrą. Czekaj, ale co z Viagrą się tu mieszało? Zwykły czy green? Green. Okej, zwykłego greena. Mamy? Viagrę nie mamy chyba.
Ja mam chyba. Ty, bo ty tu za szafkę im zostawiłeś.
Czekaj, bo trzeba ten... Jak szafkę zostawiłem? Czym?
No dryrakiem.
A, rzeczywiście, ty. <laughs> Ale to chyba nie ma znaczenia.
Znaczy mi się udało otworzyć, a to tam.
To my się chyba musimy dostać do tego tylko.